Od nowego roku zmienia się sposób wykonywania przelewów do ZUS-u przez przedsiębiorców. Dotychczas było tak, że taki przedsiębiorca co miesiąc wykonywał trzy różne przelewy na trzy różne numery kont i też musiał bardzo dokładnie opisywać taki przelew. Teraz jest tak, że każdy przedsiębiorca, wliczając to też wszystkie osoby, które samodzielnie prowadzą działalność gospodarczą, otrzymał taki jeden zindywidualizowany swój numer konta, na który dokonuje jednej płatności wszystkich składek, które są potem rozdzielane na te poszczególne elementy. Także można powiedzieć, że ZUS po latach dorobił się takiego systemu, który właściwie ma już większość odbiorców takich masowych przelewów. Podobnie jest przecież wtedy, kiedy płacimy za prąd, za gaz czy za jakieś inne takie płatności. Zwykle mamy swój indywidualny numer rachunku, dlatego nie musimy jakoś bardzo dokładnie opisywać tej płatności, którą wykonujemy. Co ważne, ten nowy sposób płatności od nowego roku powoduje, że z systemów bankowości elektronicznej zniknęła taka pozycja jak przelew do ZUS. Ta pozycja funkcjonowała właściwie już chyba przez 15 lat, zatem przedsiębiorcy zdążyli się do tego przyzwyczaić. No i mogą się bardzo zdziwić po nowym roku, że tej pozycji już tam nie ma. Przelew do ZUS-u wykonujemy właśnie na ten zindywidualizowany numer konta, tak samo jak każdy inny przelew. Czyli takim zwykłym przelewem płacimy teraz także ZUS. No i to ważne, dotyczy to wszystkich płatności do ZUS-u, które dokonujemy od 1 stycznia 2018 roku. Zatem nawet jeśli płacimy składki jeszcze za grudzień, to już robimy to w ten nowy sposób, czyli te pierwsze płatności, które wykonamy za kilka dni w styczniu, to są już te płatności, które robimy właśnie takim standardowym przelewem. Jeszcze w zeszłym roku ZUS rozesłał w formie listu do wszystkich przedsiębiorców taką dokładną informację z numerem konta. Także każdy przedsiębiorca powinien dostać taki list i tam znajdzie ten numer, ale uważajmy, bo pojawiła się informacja, że mogły się też pojawić takie informacje w formie fałszywej, rozsyłanej przez przestępców. Zatem bardzo dokładnie sprawdźmy ten list, który otrzymaliśmy. Ten numer konta możemy też sprawdzić w systemie Płatnik w ZUS-ie. Logujemy się tam na nasze konto i tam także jest ten numer. Na stronie ZUS-u jest też takie specjalne narzędzie do wygenerowania tego naszego numeru konta. Wprowadzamy tam numer NIP i REGON i na tej podstawie uzyskujemy taki indywidualny numer konta. No i właśnie na ten rachunek Należy przelewać te płatności. Problem jeszcze jest tylko taki, że w deklaracjach ZUS-owskich jeszcze nie ma takiej pozycji, która polegałaby na tym, że sumowane są te wszystkie składki, które powinniśmy do ZUS-u przekazać. Musimy to samodzielnie zsumować z jednej czy z kilku deklaracji, jeśli je składamy. Dopiero za kilka miesięcy ZUS wdroży takie rozwiązanie, że rzeczywiście na jednej deklaracji będziemy mieli informację o tym, ile ma wynosić nasz przelew. Przedsiębiorcy na pewno powinni się cieszyć, że zamiast trzech przelewów będą wykonywać jeden i że ta praca, którą trzeba włożyć w comiesięczne rozliczanie się z ZUS-em, no, ona będzie troszeczkę mniej uciążliwa.